Ciebie tylko kocham, mały, je, je. Ciebie tylko kocham, mały, je. Tylko ciebie kocham, mały, je. My, Grzesiu, jesteśmy razem w związku już rok i nie przejmujemy się, co mówią na nas inni. Nasza miłość już będzie trwać na zawsze. My, Grzesiu, jesteśmy razem w związku już rok i nie przejmujemy się, co mówią na nas inni. Nasza miłość już będzie trwać na zawsze. Mały, zrozum, tylko ciebie kocham. Kocham z tobą zrobić zdjęcia i to, jak się do mnie uśmiechasz. Ty jesteś tym jedynym dla mnie najważniejszym. Kocham dla ciebie pisać piosenki. Ty masz jedyny złote serce. Ty masz tylko drugą połowę mojego serca. Ty mi dajesz sens mojego życia. Gdyby mówię, że cię kocham, to mówię to na poważnie. Kiedy jesteś ze mną, to o niczym się nie martwię, mały. Ja tylko ciebie chcę mieć, z tobą mogę zrobić wszystko i przy tobie to niczego się nie boję. Mój Romeo. Nie chcę, by nasza miłość się popsuła, bo to ty mi dajesz bicie serca mojego. Tylko ty. My, Grzesiu, jesteśmy razem w związku już rok. Nie przejmujemy się, co mówią na nas inni. Nasza miłość już będzie trwać na zawsze. My, Grzesiu, jesteśmy razem w związku już rok. Nie przejmujemy się, co mówią na nas inni. Nasza miłość już będzie trwać na zawsze.
Wybrałam ciebie i to ty. Było coś mega pięknego wtedy. Chcę z tobą budzić się rano, z tobą iść do kina. Ty jesteś moim aniołem. Inni niech mówią sobie na ciebie, co chcą, ale my jesteśmy najlepszą parą ever. Najlepszą parą ever. Uwielbiam z tobą chodzić na randki i uwielbiam twoje buziaki. Ja wiem, że ty mnie nigdy nie zostawisz. Ja ciebie też nie zamierzam zostawiać. Od 12:04 jesteśmy razem i będziemy razem nawet w niebie. Tylko o to proszę Boga, byś był ze mną na zawsze. My, Grzesiu, jesteśmy razem w związku już rok. Nie przejmujemy się, co mówią na nas inni. Nasza miłość już będzie trwać na zawsze. My, Grzesiu, jesteśmy razem w związku już rok. I nie przejmujemy się, co mówią na nas inni. Nasza miłość będzie trwać do końca i będzie trwać na zawsze. Pierwszą myślą moją rano jesteś ty. W mojej głowie ty mi dajesz swoje serce, a ja ci dałam swoje. My tylko mamy do nich klucz. Zaczęło się to wszystko od przyjaźni, a potem ta przyjaźń zmieniła się w miłość, która skończy się ślubem. Były czasem sprzeczki, ale to jest zupełnie normalne w związku, a ja i tak cię kocham, skarbie mój.
My, Grzesiu, jesteśmy razem w związku już rok. Nie przejmujemy się, co mówią na nas inni. Nasza miłość już będzie trwać na zawsze. My, Grzesiu, jesteśmy razem w związku już rok. Nie przejmujemy się, co mówią na nas inni. Nasza miłość już będzie trwać na zawsze. I pamiętaj, kocham cię bardzo. Pamiętaj o tym. I ja nigdy z tobą nie zerwę, bo ty jesteś najlepszym, co mnie w życiu spotkało. I cię bardzo kocham. I ja cię zawsze będę kochać. I nie wierzę dalej, że to już rok. Kocham cię. Mówi ci to twoja przyszła Karolina B.